No jak widzicie, tym razem wiem, właśnie już idę.
I dalej jesteś oprawcą.
Bronczek, zamień się, teraz ja będę teraz ofiarą.
Co mam zrobić?
No przejdź, kliknij tam, zobacz drużynę, weź oprawca i dołącz do drużyny.
Dobra, mam. Dobra, zostaw to. To było fajne.
To czy to? To.
Co?
To?
No.
I gramy mapkę jakąś, której ja nie znam, Bronczek też nie gra, jakiś opuszczony chyba dom.
Jak ja gram drugi raz ten tryb, a jak włączyć latarkę?
No musisz, jak broń celujesz prawym i E klikasz. Dobra, zobaczymy. A nie, ta mapa, kurde, nie, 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 inna. Bo grałem podobną z kaskaderem, ale...
Mogę biegać? Mogę.
Możesz. Najgorzej to jest, jak się trafi od razu, wiesz co. Jeden na jednego, nie? Z kaskaderem tak często miałem.
Że trafiałeś, że co?
Przepraszam.
Z czego się kurwa cieszysz?
Muszę się trochę podzmylać, nie? O panie. Raz się kaskaderowi w kiblu schowałem.
Jo, mówię, że mam do kibla iść.
Nie.
Czemu się kurwa drzwi ruszają?
Słuchaj, ja nie wiem. Jakie drzwi się ruszają? Co ty w ogóle gadasz?
<laughs> Kurwa. Chyba się zgubiłem. Jezu, ta muzyka mnie kurwa normalnie rozpierdala.
No, znaczy mnie to trochę przeraża, tak.
Teraz ja nie wiem, czy ja ruszyłem tymi drzwiami, czy ty. Jeszcze pewnie powiesz, że spierdoliłeś na dół.
Co można? No nie rób sobie jaj.
No ty kurwa, to ci na pewno nie ma. Może za stołem bilardowym, a to nie jest stół bilardowy. Ej kurwa, tylko minuta mi została. Ja cię kurwa zaraz znajdę. Paździochu.
Powiem ci, że normalnie niekiedy tak się przestraszyć idzie. Raz kaskadera złapałem, drzwi mu się ruszały, ja wbiegam, on tak przyczajony, tak i zginął. Tak było.
Na stówę tu poszedłeś, kurwa. Chociaż może...
Dlaczego tak sądzisz?
To jest otwarte, czy nie? A tu się nie da wejść, dobra.
No i co?
Ale wtedy tu poszedłeś, kurwa.
Gdzie poszedłem?
Ej, fajna ta mapa.
Ale rozległa bardzo, powiem ci.
No fuj, jak ja nie wiem, gdzie ja jestem.
<laughs> Ja też się zgubiłem w ogóle nawet. Nie wiem, gdzie jestem, nie?
Uj, czas mi się zaraz kończy.
Kurde, ta muzyka, no po prostu... Aż normalnie pikawa plus 50.
Czas mi się kończy.
No spoko.
I co teraz ty będziesz miał broń, o?
Tak.
Dobra, kurwa. Zobaczymy. Jezus Maria! Ja się przestraszyłem, debilu! <laughs>
<laughs>
Teraz, żeby się z siebie tu znaleźć, nie? A co jak czas się skończy?
Nie wiem. No jak nie... Ja pierdolę, no.
A wiedziałeś, że tam byłem?
Nie. Tylko tak się przyczaiłem, bo chciałem zobaczyć, gdzie jesteś.
Ale...
Ale wiesz, jaką pompę miałem największą? Pierwsze co, ja patrzę schod na dół, nie? Ja se schodzę na dół, patrzę, o kurwa, Bronczek po schodach i się szybko do góry wypieprzyłem.
No.
Ty se wyszedłeś tam na górę, ja za tobą schodami w dół, w dół, w dół i się i na dół schowałem.
A jak ty zdążyłeś na schody z powrotem zejść?
No bo ty, ja patrzę, ja tak na te schody wpadam, biegiem, patrzę, kurwa, Bronczek. Chuj, zawróciłem szybko do góry.
Ja wierzyłem, czy zauważysz, <laughs> że mi się z myszką stało na tych schodach.
No bez kitu, bo zacząłeś się patrzeć w ścianę nagle. Mówię, kurde, nie, no bez przesady.
To czekaj, ja idę znowu na te schody.
Schowałem się, chłopie. Ale nie zaczynam zawsze w tym samym miejscu, nie?
Nie? Kurde.
Nie, nie, nie. Ja się ten schowałem i no... <laughs> I biegłem za tobą, poszedłem na dół, jak się tylko dało i się schowałem tam. Ale oprawca ma łatwiej, powiem ci.
Mówisz?
No mi się wydaje, że tak. W ogóle to jakieś...
Kurwa, teraz ciekawe, czy ty jesteś u góry, czy na dole?
Słuchaj, nie wiem, bo zaczynasz w losowych miejscach, nie?
Ja zaczynam w tym samym.
Tak, a ja nie. Kurwa, nie po oczach, co?
<laughs>
Kurwa, nie trafiłem z latarki, no. Nie trafiłem!
Jak wybiegł na mnie przez te drzwi.
Ale nie trafiłem, no zamachłem się i w ścianę wybuchłem.
Ej, mi się podoba i ten, i ten poziom, także jak skończymy teraz ten, to gramy jeszcze raz ja na tamtym wtedy.
Spoko, spoko, nie, może będzie się zmieniać tak co ten. Ale beka, beka, jeszcze jedna runda jest chyba. Bo do trzech teraz wziąłem.
Jak ja patrzę, to a ty na mnie przez drzwi latarką biegniesz.
<laughs> Ale ty, ja tak się zamachem i jeb w ścianę, nie?
<laughs> A ta muzyka jest jebnięta jakaś.
Nie no, całkiem spoczko.
Jaka cisza niezręczna.
<laughs> Ale ta latarka rozwala system.
To twoja?
No to twoja też, to tak, ja tak patrzę, ten po oczach mi świeci, mówię, kurwa mać. Nie świeci mi po oczach. Ale ja teraz chowałem, nie?
Gdzie?
Po prostu, no nie masz pytań nawet. No, no nie znajdziesz mnie nigdy. Ta moja maska świetna jest. Taki diabełek.
A gdybyś wtedy nie powiedział, że nie po oczach, to może nawet poszedł stamtąd, nie?
Jo? A ja myślałem, że jak tak powiem, to że tak wiesz, że ten, ale w sumie potem się skapłem.
No. Nie, bo ja włączyłem i ty od razu powiedziałeś tak, że wiesz.
A no w sumie racja, nie przemyślałem tego bez kitu. <laughs> Nie po oczach, nie po oczach, Bronczek, nie!
<laughs> No nie włączyłem latarki.
A.
Kurwa! Nie! No nie, debilu!
<laughs>
Nie mogłem się odsunąć, nie mogłem się odsunąć.
Ale ja... Ale cię wziąłem z zaskoczenia teraz.
Ale wiesz, że jak ty powiedziałeś, że się tak schowałeś, to my wiedziałem, że gdzieś z zaskoczenia mnie weźmiesz.
Serio?
A myślałem, że jesteś na dole w ogóle, a nie u góry.
O Jezu, a ja tak mówię, żeby tylko się tu nie odwrócił, idzie w prawo i w lewo, nie? <laughs> I wyszedł na początku, pierwsze w drzwi poszło, potem w brączkę.
<laughs> Ej, teraz co będzie?
No teraz chyba bierzemy jakąś kolejną mapę. Nie, a nie, bo to teraz, poczekaj. Teraz będzie zamiana stron.
O, fajnie, kurde, jaką ja maskę zarąbistą.
No fajna jest ta macha, nie?
Co ja mam zrobić, co ja mam zrobić, co tu zrobić, co tu zrobić, co tu zrobić? Kurwa, szybko, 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 drzwi, szybko. Ja pierdolę, nie. Gdzie ja kurwa jestem?
Powiem ci, żeby tak te mapy dobrze, fajnie pograć, to trzeba najpierw trochę samemu, znaczy samemu, no pograć trochę tak, wiesz.
Ej, kurwa, słychać strzały.
A taka gówno daje.
A gdzie my w ogóle, kurwa, jesteśmy?
Wiesz co, to jest jakieś laboratorium mi się wydaje. Tam na dole to jakieś próbówki są i... Ciekawe, gdzie ty mogłeś pójść, kurde no.
Ja nie wiem. Gdzie jest Bronczek? Gdzie ten Bronczek jest?
O styku!
Kurwa!
No i ja pierdzielę, no! Nie, ale wiedziałem gdzieś tu jesteś, wiedziałem nad stołem.
<laughs> Nie no, zarąbisty ten tryb jest, nie? Mi się to tak podoba.
No trochę, nawet hajsu trochę wpada.
No. Mi ranga wzrosła. <laughs> Ale ty, ja tak tylko się
Jak w co gracie?
GTA.
patrzę, nie? I tak się modliłem, żebyś ty poszedł w lewo, proszę.
No. A ja tak mówię, kurde, w prawo, mówię, dobra, patrzę w lewo, a mówię, ale potem sobie myślę, kurde, jeszcze mogłem w prawo spojrzeć, nie? <laughs>
Nie no, ale ogólnie myślałem, że już poszedłeś z powrotem na dół, nie? A tak po cichu, żeś się skradał, bo najpierw zacząłeś strzelać, to mówię, bo może powiem, że u góry strzały słychać <laughs> na dół czy coś.
Jo. O luju. Ja idziemy kolejną mapę. Bierzemy, tak, żeby było sprawiedliwe, to bierzemy czwórkę, bo jeszcze czwórki nie grałem.
Dobra.
<laughs>
Nie no, kozackie to jest. A ten tryb chyba nowy teraz wszedł, co?
No, na Halloween doszedł. Bo wcześniej adwersarz to było to, że jechałeś ciężarówkami i rowerami.
Aha.
Wiesz, takie to głupie takie było.
To mogłoby to już zostać teraz.
No, to jest zarąbiste.
Kim chcesz być najpierw?
Poczekaj. Teraz mogę być... Ty, poczekaj, poczekaj, bo...
To wtedy te. Ej, czemu zaprosiłeś ludzi?
Nie, wywalę ich chyba teraz. Bo nie chcemy chyba grać z innymi, nie?
To weź daj jeszcze na 3 rundy, to ja będę 3 rundy tym. Tym jeszcze co się chowa.
Dobra, tylko poczekaj, wywalę ich, nie?
No wywal, no.
Bo co zagramy na jednego. Ale wiesz co, teraz nam małe utrudnienie zrobiłem.
Czemu?
Zobaczysz.
Czemu zaprosiłeś kogoś?
Nie?
Zobaczymy, co o tym powiesz, ale najwyżej zmienię, jak nie będzie fajnie. Kim wolisz być, ofiarą czy oprawcą?
No będę ofiarą.
Dobra, mogę być oprawcą.
A co zmieniłeś?
A jedną rzecz.
O Boże, zostaw to!
To?
Jak ja wyglądam?
Dobra.
Jezus Maria, ja bym się sam przestraszył.
Zrobiłem jedną rzecz, żeby było w sumie, wiesz co, bardziej dramatycznie.
Co, światła nie będzie?
Nie, światła i tak nie ma.
O kurwa, nie znam tej mapy. Ty, nie!
Tak.
O Boże!
No. Blokada widoku. Nie wiem w sumie, czy to ci się spodoba, Bronczek. Sorry jak nie, ale <laughs> będzie większa pompa. Co to jest? Oluju, ty. Dobra, to nie był chyba dobry pomysł.
Ty windą zjechałeś?
Da się windą jechać? To wszystko pozamykane, kurwa, jest.
Nie wiem, ale winda tu jedzie.
A, bez kitu jest winda. Kurwa, jak tu ciemno jest.
Ej, to jest bekowe, jeszcze bardziej takie bekowe to jest.
No.
A czemu to jest tak ciemno?
No właśnie nie wiem, tu w ogóle nie ma nic, to jest... Muszę cały czas latarką chodzić, nie?
Kurwa, ja bym zapalił latarkę, nie? Ale ja się boję, że jak ja ją włączę, to ty będziesz przede mną.
<laughs> A no tak, bo ty nic nie widzisz. No tak, bo ty w sumie tak ciemno tu jest.
A ty masz też blokadę widoku?
Tak, no oboje mamy, no ty no, żeby było, wiesz. Żeby było fair, nie? No przecież, no sorry, no ale nie jestem taki, żeby zablokować widok sobie na przykład, nie no, bez przesady, no co ty.
Kurwa, tu jest strasznie. Widzisz mnie?
No?
Nie widzisz mnie.
Skąd wiesz?
Ja pierdolę.
Ty kurwa. Boże! Jak się przestraszyłem, czy to nie masz pytań?
Ej, wiesz co? Ja idę, nie? Idę z zapaloną lampą, nie? Wchodzę w drzwi, patrzę, ty ze schodów schodzisz, nie? Z lampą szybko zgasiłem.
A ja kurde, ty, ja idę, idę. I ja nagle patrzę, a tam jakiś debil w takiej zielonej masce stoi. <laughs> Matko bosko, mówię. Ja pierdzielę.
A ty byłeś u góry?
Ty, ja nie wiem. Znaczy zacząłem tak dziwnie, wiesz co, ta mapa jest bardzo... Taka jest, że... Jak to powiedzieć? Nie ma gdzie się bardzo skryć, ma po prostu jeden schemat i tyle. Idziesz. O nie, chociaż teraz zacząłem gdzieś indziej, to...
Ja pierdzielę. A żeś mnie przeląkł. Czy wiedziałeś, że są jakieś drzwi przesuwne?
No, cały czas przez te drzwi przechodziłem.
Aha.
A jakiś po cichu?
Kontrol chyba. Z tych wersów wynika poezja Krawczyka.
Nie, chyba się nie da iść cicho.
Nie no, da się. A nie, alt ciśnij, sorry, alt.
Nie, ja nacisnąłem shift i idę po cichu, ale nie idę po cichu, bo i tak mnie słychać, ale idę, wiesz, tak. Się trochę cykam, bo nie wiem, gdzie jestem.
Ty się zrespiłeś w tym samym miejscu, czy nie?
Chyba tak.
Czyli nie.
<laughs>
To uczucie, że ty możesz być tak... Dobra.
Nie myślałem, że cię słyszałem.
Ja pierdolę, jak tu jest ciemno, nie?
Poszedłbym na tą klatkę schodową, <laughs> ale się cykam.
Klatkę schodową?
No tam, gdzie ty byłeś wcześniej.
A. Kurwa, to w ogóle jestem kilometr dalej.
A pewnie kurwa tam na schodach czeka na mnie.
Ja pierdolę. Powiem ci, że trochę się cykam, no nie będę ukrywał. Jeszcze mi tylko minuta została.
W sumie schowałem się dosyć dobrze i nie wiem, czy mnie znajdziesz.
No, wiesz, no, na tym twoja rola polega, tak? No przecież ja nic nie mówię.
Kurwa, jak dostanę broń, to będzie pizda dopiero, bo my się będziemy szukać, kurwa. Ja nie będę latarki włączał.
<laughs> A dum nad głową.
30 sekund.
Dobra, ale ja wiem, gdzie ty już jesteś, więc w sumie ułatwię ci zadanie, powiem. Słuchaj.
Nawet nie przeszedłeś jeszcze tędy tu.
A ty mnie widzisz?
O, o.
Ale jakbym przeszedł, to cię to mnie będziesz widział?
Chyba nie.
Kurwa, poczekaj, bo teraz się zgubiłem sam. A, tutaj muszę iść. Śmieciu, Głupi!
Ja nie mogę!
Ja!
Ja tylko czekałem, aż broń dostanę.
Jezu! Ja zawał przeżyłem!
Ja tylko czekałem, aż broń dostanę, nie?
Boże.
Ej, ty dostałeś w ogóle ode mnie coś?
Tak. Poczekaj.
Ale to, ej, to słychać, jak ja się wydarłem?
Nie, bo w tym samym, rozumiesz, że ty dostałeś ten... Tak, akurat zaczęło tak się wydarło, nie? I ja akurat w tym momencie zobaczyłem twoją mordę, rozumiesz to?
No.
W tym samym momencie, jak to tak, to ja spojrzałem się i zobaczyłem ciebie.
Ty, a ja tak tylko patrzę, o kurwa, latarka, nie? 5, 4, 3, patrzę, wchodzisz, nie?
Ja pierdzielę.
A ja myślałem, że ja siedzę za jakąś szafką, a to tam nic nie było.
<laughs> A właśnie mnie to rozwaliło. No dobrze się schowałem, możesz mieć problem, żeby mnie znaleźć, a ten se kuca za jakimś barkiem.
<laughs>
O, poczekaj, bo musi mi trochę ten... Ja pierdzielę.
Które bierzem?
Nie wiem, może dwójkę może. Ja pierdzielę. Ale to rozumiesz to, że centralnie <laughs> tak zaczęło mordę drzeć, a ja zobaczyłem ciebie. O Jezu. O panie.
Mogę być teraz tym oprawcą?
Tak, tak, no nie problemu. Ojejku.
Mnie się podobało. A już myślałem, że cię zabiję, kurde.
Ja tak samo, bo <laughs> ja się przestraszyłem i myszką po całym ekranie i strzelałem.
<laughs>
<laughs> O luju.
Nie, tego nie chcę tego. Weź inne, jeszcze inne.
Mów, ja kiedy?
No dawaj dalej. Jeszcze? Albo weź cofnij jedno. To zostaw.
To? No nie wiem, co za maskę masz. Diabła czy nie?
No dobrze. Co?
Diabła?
No, to chyba nie jest diabeł.
Bo ja mam Lucyfra z rogami znowu, ale fajny, mi się podoba ta maska.
Czy tak jasno?
Nie, no, nie będzie tak jasne. No dobra, faktycznie jasne jest.
Kurwa, gdzie mam iść, ty? O kurwa, coś słyszałem. W dupę wyjebana, coś słyszałem.
Zdaje ci się. <laughs>
Co?
O.
Co? O!
O.
Ty weź. Weź tak nie tupaj tymi półbutami, co?
No, no staram.
O Boże.
Kurwa, staram się nie tupać.
Nie po oczach.
Nie włączyłem, dopiero teraz jak ty powiedziałeś, to włączyłem.
No to teraz mówię nie po oczach, no bo ja wyprzedziłem czas. No weź nie tupaj tak głośno.
No staram się!
Bo się trochę cykam.
Nagrywacie?
Tak.
Kurwa. Jak przyjadę, to musimy w to zagrać.
Ja zawału raz dostałem tu prawie, Heniek.
Bo nie wiem, o co w tym chodzi.
No ty kurwa.
Oż ty kurwa. <laughs> Nie. Nie wchodź tu. Kurwa.
A musicie się zabić później, czy co?
Aaaa! Kurwa.
O kurde!
Poczekaj, bo w pisuar walłem. Ja na tym widoku nie umiem cię trafić, ty. Ja w pisuar walłem.
Ej, ej, to przecież ja te łazienki znalazłem, ty!
Ja wybiegłem przed tobą, ale jak na tym widoku nie widziałem, gdzie jesteś, pisuar waliłem cały czas.
Ty, a ja otwieram drzwi, tak idę, patrzę, nogi są, nie? Pod tym. Otwieram drzwi, a tam nikogo nie ma.
O kurwa. A ja...
Nie no, blady.
Kaskader jak graliśmy, to w ogóle do kibla nie wchodził i zawsze się w kiblu chowałem. O kur...
A ja tak mówię, patrzę, to chyba są kible, bo są takie dziwne ścianki blisko siebie, nie?
Potem muszę wyłączyć ten tryb blokady. Bo na ofiarze to się jednak trochę gorzej gra.
A ty słyszałeś, że co, że ja drzwi otwieram, jo?
Jo, jak drzwi takie, tak skrzypiało jeszcze, nie? Mówię, kurwa idzie, nie?
<laughs>
Tylko lipa trochę, że to nie jest tak ciemno, wiesz? Dokładnie, tylko tak jest trochę jasno, przynajmniej u mnie.
No. Chyba siedzisz w miejscu, co? Bo przestały drzwi się otwierać.
Ta? Nie, tupam, tylko zeszłem na dół. Albo mi się wydaje, bo teraz ty drzwi otwierasz. No szkurna, ruszyłem na ciebie szarżą, no!
<laughs> A wiesz co, ja siedziałem, ja stałem w ścianie obok.
<laughs>
Za tą ścianą, co ty teraz byłeś, koło tej ściany. Ja stałem w kwiacie schowany obok.
Jaką machę miałem?
Ja tak patrzę, kurwa, <laughs> stoi za szafką.
O luju. Dobra. Co by było w sumie na tyle w tym odcinku takim.
<laughs> Mnie się podobało, mnie się naprawdę.
<laughs> Myślę, że wam się podobało. Kolejny odcinek już na pewno niebawem, jeżeli wam się podobało. <laughs> Dziękujemy za uwagę, cześć.
Na razie.